I jakże łatwa misja zaliczona, wygraliśmy za nią 2000 dolców. To też nie za dużo, nie za mało pieniędzy. Na taką łatwą misję, właśnie tak w sam raz bym powiedział. Może nawet za dużo? Nie wiem jak to tak do końca powiedzieć. Okej, teraz sprawdźmy, ile nam kasy Sunshine Autos w tym czasie wygenerowało, bo naprawdę, jak mówię, Sunshine Autos teraz potrafi generować grubo ponad 8000 dolców. No, 9000 dolców akurat by było tutaj dostępnych. Tak, grubo ponad 8000 dolców i tutaj... Gdzie jest mój samochód? Świetnie. Kolejny samochód mi po prostu zniknął, tak bez w ogóle szczególnej przyczyny. Gro, naprawdę? No, przepraszam, panie policjancie, jakim cudem to jest niby kradzież samochodu, który niby należy do mojego salonu? No, po prostu weź mi powiedz, panie policjancie, to jest mój salon, więc mój samochód, ja go zdobyłem. Ty nie masz prawa mnie teraz o tą samą kradzież oskarżać, mój drogi panie. Naprawdę, nie wiem, co oni sobie myśleli. Okej, a jak tam z dochodami z tego całego Cherry Popper? Ile kasy? No, prawie że 1500. Tak raczej wszystkiego będę pilnował, żeby tą całą kasę cały czas ze wszelkich nieruchomości zbierać. Okej, więc jeszcze, jak mówię, została nam jeszcze jedna misja dla Kaufman Cabs. I już jesteśmy, trzecia misja, znowu musimy oczywiście wejść do tego całego caba, żeby ją aktywować. Misja Cabmageddon.
Okay, I got it. Car 13, out.
Samochód 13? To nie jest jakiś, nie wiem, dobry znak, jak dla mnie. Zresztą nie wiem, ja tam sobie powiem, ja nie jestem przesądny tak naprawdę, że czarny kot albo o, 13 numer, że liczba 13, to że mam się bać, że pech będzie, tego typu rzeczy. Nie, ja się tego nie boję, to są tylko głupie przesądy ludzie, naprawdę. Okej, w tej misji musimy najpierw odebrać Mercedes, właśnie szczególnie zechciała, żebyśmy my ją odebrali, nasz pojazd. Zresztą tak właściwie to skąd ona w ogóle wie o tym, że my teraz tą nieruchomość kupiliśmy? Przecież w ogóle jej o tym nie daliśmy znać, więc to jest trochę dziwne, że nagle Mercedes sobie zechciała naszych usług, naszego serwisu. O, ta muzyka z tej reklamy mi naprawdę dołuje. Te śpiewy jeszcze bardziej szczerze. Okej, tutaj przy Vice Port trzeba będzie skręcić gdzieś w prawo tutaj. No dobra, my się zatrzymujemy. Co by w tym miejscu robiła Mercedes, tak się zastanawiam. Weźmy trochę zatrąbmy.
No sign of Mercedes.
Tak, to była zasadzka. Właśnie przeciwko nam się stawia aż 6 taksówek z firmy Vice City Taxis. I trzeba z nimi póki co wytrwać minutę. I teraz wam w tej misji pokażę sposób, jak ja ją zawsze przechodzę, żeby to wszystko przetrwać. Po prostu to cały czas robię takie kółka. Tak zawsze pomiędzy tymi słupami tutaj tak przejeżdżam, żeby po prostu mieć tamtych gościów z Vice City Cops, no tak przynajmniej przez chwilkę z głowy. O, tu jeden cały czas jeszcze utknął, co jest ciekawe. Jak mówię, tak osobiście cały czas w tej misji jeżdżę w kółko i... No, to się nie powinno jakoś szczególnie źle skończyć. Zresztą co do tego miejsca, gdzie teraz jesteśmy, jest jeszcze jedna taka ciekawostka, którą wam za chwilkę pokażę. Jak mówię, naprawdę taka ciekawa rzecz jednak. O której może wiecie, może nie, ale na pewno się z wami tym podzielę. No dobra. I oto boss.
It's time for Kaufman's Cabs, Guardian Angel to eat some fender.
Tak, w tej taksówce, która się nazywa Zebra. I szczerze wam tak powiem, ten samochód wygląda tak strasznie, szczególnie z daleka, naprawdę on jest taki jakby, nie wiem, robi takie wrażenie takiego trochę nawiedzonego, że taki po prostu taka starość, taka w paski i tak dalej. Jak mówię, szczególnie z daleka potrafi on naprawdę wyglądać tak trochę strasznie jednak. Okej. Okej, więc teraz mamy okazję na strzelenie w tego szefa, bo on cały czas po prostu nas jakby, no, otacza, niby. Tak wykonuje kółka koło nas. Nie wiem, czy on próbuje, nie wiem, naśladować tą całą scenę z Tokyo Drifta, naśladować czy co? Wiecie, tą scenę z tym driftem, że tam gość wykonywał takie donuty koło tam innego samochodu. Co, to jest prawie, że jak scena, jak mówię, z tego całego Tokyo Drifta. Pff, gościu. Ten film jeszcze nie powstał, gościu! To są lata 80., okej, już się pali. Tak, tamten taksówkarz ma katanę, jak się nie mylę. Czy tak to jest katana? Okej, my go przejedziemy, zabijemy. I to była ostatnia misja dla Kaufman Cabs ukończona, za którą no już też będziemy otrzymywali dochody maksymalnie 5000 dolców. Podobnie jak zresztą nasza willa będzie takie dochody generowała. No i za tą misję również otrzymujemy 5000 dolców. Okej. I teraz co do tej ciekawostki, jak mówię, może nie wszyscy o tym wiedzą. Okej, widzicie może tutaj ten taki jakby garaż z tą kulą bilardową, z tą czarną ósemką? Pozwólcie, że tu wjadę.
It's Wild Style on Pirate Radio.
Tak, to jest miejsce, w którym możemy w naszym samochodzie zamontować bombę. I możemy ją oczywiście detonować, kiedy tylko sobie zechcemy. Działa to trochę podobnie jak te bomby w GTA 2, zresztą właśnie tam chyba też jak się wjeżdżało, to też była taka ikona tej całej czarnej kuli z ósemką, no jakby ta cała czarna kula bilardowa. Naprawdę fajna rzecz, zresztą wam teraz to spróbuję zademonstrować. W ogóle nie zwróciłem uwagi, ile to kosztuje, więc no trudno. Tam sami to pewnie w tym filmie odkryjecie, że ile ta bomba kosztuje w tym samochodzie. Okej, widzicie, mamy przy sobie, znaczy mamy w ręku detonator. No, magiczny guziczek i samochód, no po prostu przeminął z wiatrem. Wow, ale się ludzie tym zainteresowali. Jeju. Ilu ich tu jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, tu jeszcze była dziesiąta. Jezu, aż 10 osób się zainteresowało takim jednym, takim samochodem wybuchającym. O, tam jest w ogóle snajperka! Szczerze, ja o tym nie wiedziałem, że tam jest snajperka. Naprawdę, ja o tym szczerze nie wiedziałem, że to jest takie miejsce, gdzie się tam może jakaś broń pojawić. Więc sobie ją teraz wezmę, bo chyba jeszcze snajperki nie mam. Tak, tutaj jest 20 naboi do niej. Okej, teraz by się wypadało stąd wydostać, jeżeli to jest tylko możliwe. A z tej strony jest jakieś? Wątpię oczywiście. Okej, teraz ja się chcę stąd wydostać! No nie mnie coś stąd wyciągnie, kurczę, no nie mówcie mi, że z powodu tej snajperki, że nagle muszę zginąć. Ran, jak ja mam skoczyć, żeby tam, kurczę, wejść? Kurczę, to nie jest San Andreas, że mogę się chwycić wszelkich, nie wiem, wszelkich krawędzi czy półek.
Lend a hand, man.
Kurczę, jak ja mam tam skoczyć? Nie wiem. Pff, chyba tu była potrzebna łódź, chociaż nie wiem.
Kentucky State Party or what?
Kurczę, nie wiem, czy się nie zabije teraz w tej chwili, w takim razie, skoro takie się rzeczy dzieją. Nie wiem, może skorzystam z tego buga, że wiecie, że kiedy jest się blisko mostu albo wszelkie kładki, to jednak się z powrotem dostaje na powierzchnię? Ja nie wiem, ja chyba będę tego musiał spróbować, chociaż nie wiem, czy to działa właśnie pod tym mostem również. Więc pozwólcie, że spróbuję, chociaż oczywiście nie jestem tego taki pewien wcale. Jezu, to było takie głupie. Jezu, muszę utonąć. A, nie, jednak tutaj ten bug nie działa. Jezu! Głupia snajperka! Stupid, stupid, stupid!
Okej, no trochę będę musiał znowu tej kasy stracić, żeby sobie kupić więcej broni.
I used to work in a bookstore.
Jejku.
You're a cheapskate. You're a fraud.
Jeżeli był kiedyś bardziej... Znaczy, jeżeli był kiedyś w ogóle w tej grze najbardziej taki błahy powód na śmierć, to był właśnie jeden z takich.
Shut up, dork.
Pff, to było po prostu idiotyczne z mojej strony, wam to powiem. Jezu. No szczególnie, że teraz będę właśnie chciał kupić taką nieruchomość, dla której no...
And I'm a teacher.
są takie misje do wykonania, że tam naprawdę są potrzebne bronie.
Sitting on the side of life, criticizing others,
A teraz to wszystko straciłem. Jeju. Naprawdę, ja się to czuję jak taki kretyn, nie wiem.
You know how good it feels to be me? You have
Oh, no więc dobra, teraz sobie pojedziemy do Ammunition, trochę tej broni tam znowu kupimy.
talented, important person.
Zresztą mam kasę tam ponad 200 tysięcy, więc na to no nie narzekam, że mam jej mało czy tam coś takiego, więc no tą broń sobie będę mógł śmiało kupić.
If I choose to drive, I have 5 chauffeurs.
Dobra, to mi wysiadaj. A my co stąd weźmiemy? No pistolet na pewno nie. Jak mówię, ten pistolet jest zbyt drogi. No MP na pewno sobie trochę zakupię. Na pewno MP, na pewno trochę spasa. Dwunastki. Na pewno trochę M4. No każdy tak broni po trochu bym sobie wziął. Okej, snajperka. A wiecie też w sumie czemu nie. Kamizelkę już mam. Coś jeszcze może mam tutaj sobie zakupywać? Chyba już nie muszę niczego więcej kupywać, więc już stąd wychodzę. Dziękuję, panie sprzedawco. My teraz się właśnie z tą bronią przejdziemy do kolejnej posiadłości, którą już w tej grze kupimy.
I thought I was going to get to help people on the radio, to demonstrate my program.
I na misjach do tej posiadłości, no jeżeli już je wykonam, to ten let's play dzisiaj już skończę. Tylko gdzie ona była? Pamiętam, że chyba ona była gdzieś w pobliżu Viceport, jak pamiętam.
Hey, I'm not leaving till I have the opportunity.
Jednak takiej pewności stuprocentowej nie mam niestety.
Go right now and send in the money order. Soon you
Ale to jest z góry wam powiem, chodzi mi o drukarnię pieniędzy.
Singapore, based on the latest.
Tak, to jest posiadłość, którą teraz chcę kupić, to jest ta nieruchomość.
I'll give you $20 if you
Tylko jak mówię, nie do końca pamiętam, gdzie ona była.
That's someone to me. Banish these weaklings and mental inferior ones from my
Jakoś tak gdzieś te okolice są takie podejrzane, że tu gdzieś to się może pojawić.
Your shoes got lifts, Buster, I can tell. Hey,
Naprawdę, tak by było gdzieś tutaj. Jak mówię, nie pamiętam, gdzie to było konkretnie, niestety. Tutaj w prawo, czy może tam w lewo się skręcał, jak mówię, nie mam niestety pojęcia. Wiecie, najpierw może jednak tutaj skręcę w prawo, bo takie to miejsce mi się wydaje takie bardziej znajome, że tutaj to może być, że ta posiadłość tutaj może stać.
who are you going to tell, huh?
No i chyba rzeczywiście miałem rację. Tak, oto, moi drodzy, jest właśnie nasza drukarnia pieniędzy.
Tak, którą można kupić za 70 tysięcy dolców. No nie mało kasy, ale naprawdę ja tu niczego nie żałuję. Tak, tam na górze też widzicie, jest tam na górze kamizelka kuloodporna. No już mamy no misję, mamy taśmę magnetofonową. No i misja Spilling the Beans. Jak mówię, misje dla tej drukarni naprawdę one wszystkie wymagają, żebyście mieli no takie w miarę dobre wyposażenie, jakąś tam dobrą broń, no i też kamizelkę.
Mr. Vercetti? Hey, you bought the old print works?
Yeah, my old man used to work on these. I used to spend the evenings with him cleaning the rollers. I was going to follow him in his trade, but I lived a different life.
No tak, teraz Tommy nam trochę mówi o swojej przeszłości, o
You planning on selling the old machinery? Taking it down?
The company might print something, a newspaper, magazine.
przeszłości, no jak on tam niby był, tam miał zajęcia ze swoim ojcem.
Crap, Sonny. No more crap.
Tak, ojciec widocznie też pracował w drukarni.
I know these fancy printing money. Not too hard.
Tak, ojciec Vercettiego.
You know, I've been doing it on a small scale for years.
Really?
Sure. But we need some good quality plates. Of course.
Of course!
There's a counterfeiting syndicate already operating in Florida.
A syndicate?
Yeah, well, just rumors is all I've heard.
I know a man who's good with rumors.